Wygrałem podróż dookoła świata, dzięki czemu zwiedziłem pięć niesamowitych państw. W tym pierwszym odcinku polecimy do Japonii prawie czternastogodzinnym lotem. Pokażę wam, jak cały taki proces przebiega i czego możecie się spodziewać. Zapraszam na pierwszy odcinek tej serii. Całość zaczynamy na lotnisku, gdzie byłem na tyle szybko, że miałem czas chwilę popracować. Po chwili jednak miałem możliwość poznać Radka, czyli pilota naszego wyjazdu.
Siemano. Słucham?
Z Krakowa też jechałeś? Tym Pendoliną?
Nie rozumiem. Ta, a czy jechałem ten, tym tutaj, tą...
A, kolejką.
Ta, kolejką. Właśnie tak, właśnie tak widziałem, ale tak...
Cześć, cześć, Radek.
Patrzyłem na ciebie, ale jakby nie, w ogóle nie myślałem, nie łączyłem kropek i dopiero tak wyszedłem, sobie poszedłem, sobie poszedłem, tak dopiero...
No.
Dopiero zacząłem łączyć te kropki, co nie?
No.
Bo gdzieś tam twarz skojarzyłem.
To skąd jechałeś? Stąd jesteś, czy...
Nie, ja z Wrocławia. O, dziękuję. Tak, do widzenia. O, naklejki. Cześć, wy też z wyjazdu, co nie?
Tak.
No pamiętam twarze z live'a, z tego co mieliśmy.
Edyta.
Cześć, Paweł. Cześć, Paweł.
Dobra.
Cześć, Paweł.
Dzień dobry, Krzysztof.
Cześć, Paweł.
Uczestnik to organizator?
Uczestnik. Tam jest nasz pilot.
Ale młody i tak się porywa, fajne.
No.
Super.
Cześć, Paweł.
Cześć, Aga.
Dziękuję.
Zanim zaczniemy, pozwólcie, że opowiem wam o charakterystyce tego wyjazdu. Wyprawa, którą wygrałem, jest to zorganizowana wycieczka, którą można kupić w biurze podróży Kiribati Club. I oprócz mnie jedzie również dziesięć innych osób, które kupiły tą wycieczkę, plus pilot Radek. W tej serii pokażę wam realia podróżowania w tak licznej grupie, z perspektywy gościa, który od lat przeciera swoje podróżnicze szlaki w pojedynkę. Jeśli martwicie się, że w tej serii będą tylko nudne muzea i typowe wycieczkowe tempo, to się mylicie. Mam masę jokerów w talii, które mam zamiar przed wami w porę odkrywać.
To idziemy do samolotu. Pierwszy lot tutaj. Podróży dookoła świata. trzydzieści dni. Była seria z Iraku, była seria ze Szwajcarii. Teraz pora na serię z pięciu państw dookoła świata. Zapraszam na pierwszy odcinek.
Pora zacząć tego vloga w sposób właściwy. Jestem właśnie na lotnisku w Helsinkach, ponieważ lecimy do Japonii. Lecimy do Japonii z wyjazdu dookoła świata. Z wyjazdu, który wygrałem jakiś czas temu w konkursie organizowanym przez Kanał Zero. Jadę jako agent zero zero dookoła świata. Będzie to na pewno seria przekozacka, pięć krajów i na pewno wiele, wiele wspaniałych miejsc. W tym momencie zapraszam Was na pierwszy odcinek. Na pewno będzie Tokio. Co więcej, to się okaże, bo jeszcze nie wiem, jak te odcinki będę dzielił. Dopiero co skończyliśmy dwudziestokilkuodcinkową serię z Iraku, serię ze Szwajcarii i teraz taki kozak. A za chwilę kolejna seria po tej serii. <laughs> Więc nie zatrzymujemy się, dlatego zostaw suba i zapraszam do oglądania pierwszego odcinka tej serii. Korzystając tutaj, że mamy chwilę na lotnisku, chcę Wam szybko pokazać jedną zarąbistą rzecz, którą dostaje każdy uczestnik tutaj wyjazdu od Kiribati Club. Każdy ma dostęp do aplikacji na telefon. Aplikacja nazywa się Vamos. To jest taki wasz, że tak powiem, podręczny przewodnik, gdzie macie. Już Wam pokazuję. Mamy tak, podsumowanie. I tutaj jest każdy, każdy wyszczególniony dzień, co robimy, jaki jest plan. I na przykład dzisiaj jest przelot do, do Japonii. Tutaj mamy pokazane, jakie mamy loty. I one się na bieżąco wszystkie aktualizowały cały czas dzisiaj. Oprócz lotów mamy na przykład sposoby na komfortową podróż samolotem. Generalnie tutaj jest masa różnych ciekawostek. Na przykład lecimy do Japonii, więc mamy historię o Japonii. I jest taka krótka, dłuższa, zależy od, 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 od rubryki, od dnia, od kategorii. Jest tych informacji mniej, mniej lub więcej, ale generalnie jest to bardzo, bardzo ciekawe, bardzo przydatne i co ważniejsze, działa to wszystko offline. I dlatego uważam, że jest to naprawdę fajne. No i dobra, powiedzmy, powiedzmy, że lecimy sobie do Kyoto za cztery dni. Tu mamy szybki, krótki opis, mamy zakwaterowanie i informacje na temat jakichś miejsc e, kulturalnych, jakichś aspektów miejsca, do którego jedziemy. Jest to naprawdę fajne. Oprócz tego mamy taką mapę miejsca, mapę miasta, w którym jesteśmy, bądź będziemy, z miejscami, które tam zobaczymy. Potem mamy dokumenty, czyli takie podstawowe jakieś takie warunki uczestnictwa, taki podręcznik. Mamy całą instrukcję, jak postępować na wypadek, gdyby coś nam się stało. A uważam, że jest naprawdę fajne, że mamy to wszystko w jednej aplikacji, ponieważ nigdy nie wiemy, kiedy nam coś się stanie i fajnie, że nie musimy potem krążyć po internecie, szukać instrukcji, co robić. Dlatego to mega, mega sprawa. Dodatkowo mamy, wiadomo, tą mapę, Ze wszystkich miejsc, do których idziemy. Są też atrakcje z gwiazdką. Mamy dalej pogodę na wszystkie miejsca, w których będziemy. I co tam jeszcze mamy? No i wszystkie loty, które będą się odbywać. I ostatnią rzeczą, która też jest moim zdaniem mega fajna, możemy udostępnić tą aplikację do znajomych, do rodziców, do rodziny. Oni też sobie wtedy tą aplikację mogą pobrać, zalogować się specjalnym loginem oraz hasłem, które również my dostajemy, którym my się logujemy. I oni tak samo widzą dokładnie to samo, co my, więc oni też widzą, jakie są aktualizacje, jeśli chodzi o loty, widzą, gdzie jesteśmy, jaka jest pogoda, co zobaczymy. Nie wiem, to jest taki mały szczegół, ale sam fakt, że ta aplikacja jest taka responsywna, że tak wszystko fajnie działa, jest to po prostu ładne, no, dodaje całej firmie Kiribati jako, jako biuro podróży takiego, nie wiem, prestiżu i że to jest po prostu zajebista sprawa. A ten wyjazd <laughs> naprawdę nie jest tani, bo kosztuje dziesięć tysięcy euro chyba. Chyba euro. <laughs> Ale myślę, że tak z sześćdziesiąt trzeba tutaj mieć. Lecimy na samolot, ponieważ już za dwadzieścia minut wsiadam na swój pierwszy w życiu daleki lot do Tokio. Pierwszy raz będę w dalekiej, w dalekiej wschodniej Azji. Zapowiada się naprawdę kosmiczny czas. Wchodzimy do samolotu do Tokio. Który, który już raz będziesz w Tokio? <laughs> Który to będzie już twój raz? W Japonii.
Szósty? Szósty.
Szósty. A, chleb, chleb powszedni. No, ja pierwszy będę się będę ekscytował. To jak już tak dużo Japończyków, to trzeba cichutko, co nie? Bo oni tak lubią cicho wszystko.
Jedziesz sobie trzy godziny w pociągu. No i liczysz na to, że sobie, jak jedziesz jeszcze ekipą, że sobie porozmawiasz, nie?
No.
A tam jest tak, nie no wiesz, to...
Tam szepty, szepty.
No, generalnie nie, nie lubią ekspresyjności.
Okej. Rozumiem. Hello. Thank you so much. Uh, for me chicken. Yes. To testujemy to jedzenie w samolocie. Mamy tu jakieś... Tu jest główne danie. Tu jest nie wiem co, sałatka. Jakaś marna bułeczka i jakieś słodkie coś. I chyba masełko. Więc jemy i testujemy. To jest porcyjka, kurczaczka. Jeszcze pićku oczywiście.
Uh, any drinks for you?
Do you have beer?
Beer?
Yeah, one beer.
You have a nice Finnish lager beer. Here we go.
Thank you.
Can I get you anything else?
And maybe a juice? Największy pozytyw tego tutaj jedzonka jest to, że dostajemy piwko fińskie Sandels. Ogromna przyjemność tutaj. Potraktujcie to jako kontencik bonusowy. Naprawdę dobre. Voila, by powiedział książulo, myślę.
I pojedzone. Czekam, aż dziewczyny zjedzą, pójdę do łazienki i idę spać. Nigdy jeszcze nie miałem tak długiego lotu, więc absolutnie nie wiem, czego się spodziewać, jeśli chodzi o jetlaga. Mam nadzieję, że mnie w ogóle dobrze słyszycie. Tu mam na szyi mikrofon malutki, który myślę, że daje radę, bo nie muszę mówić jakoś głośno. Trochę mówię do siebie, ale kto by się przejmował. Jestem właśnie w kiblu. I mamy jeszcze jakieś ponad dziesięć godzin lotu. Widzimy się w Japonii.
Po prawie czternastu godzinach dolatujemy do Japonii i już na pierwszy rzut oka widzimy las wieżowców tego czternastomilionowego miasta. A jeśli mówić o całej metropolii, jest to prawie trzydzieści osiem milionów ludzi.
A warm welcome to Tokyo Haneda Airport. Please remain seated and keep your safety belt fastened.
Thank you so much, goodbye. Kolejny nowy kraj do kolekcji. Japonia. Zaczynamy już na dobre ten odcinek, więc oficjalnie zapraszam Was do Japonii.
Siedziała koło mnie taka młoda Japonka. Mieszka w Niemczech. Już teraz chyba studiuje, czy coś tam robi. No ale teraz jechała do rodziny. Słuchajcie, ona mi za wszystko dziękowała. Za wszystko dziękowała. I za ten, i dziękuję, i dziękuję. Ale ja myślę, Boże święty, to są mili ludzie, naprawdę.
A ja stwierdziłam, że najlepiej zainwestowane pieniądze w moim życiu to właśnie biznes klasy.
Właśnie, właśnie jak, jak to, jak, jakie doświadczenie?
Kurczę, należąco jak królowa. No.
Tak? A jedzenie było więcej do wyboru?
No nie wiem, ja nie mam porównania czy więcej.
U nas były dwa. U nas był na obiad na przykład były albo klopsiki, albo kurczak jakiś tam po japońsku.
No to nie, to tutaj było szampańskie.
Czego nie było, tak?
To, to, to,
To było.
To super.
takie, takie jak być powinno, tak.
To super.
A jaka to jest różnica, jeżeli mogę zapytać?
Te wszystkie te loty takie długie, trzydzieści tysięcy dopłaty.
Dopłaty.
Wycieczka kosztuje tam czterdzieści parę, a to trzydzieści dopłata za loty.
Już, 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 już mnie przestaje boleć plecy, jak usłyszałem tą cenę. Już się wyle, wyle, wyleczyło mnie to od razu. Jest Tokio.
W Japonii będziemy przemieszczać się tylko komunikacją miejską, a głównym naszym biletem jest tak zwany Japan Rail Pass, który na tydzień kosztuje tysiąc trzysta złotych i jest on imienny. Można go też kupić na czternaście bądź dwadzieścia jeden dni, a dzięki niemu możemy korzystać z różnych pociągów, w tym super szybkiej kolei Shinkansen.
W Japonii to tak funkcjonuje, że pomimo, że mamy rezerwację na ten bilet, na nasze nazwisko, to go nie wyrobimy drugi raz. Wtedy będzie problem, bo musimy wtedy za każdym razem kupować bilety od nowa, na, na stacji, stać w kolejkach. Także to jest mega ważne, tego nie gubimy.
Aktualne kursy. O! Już niedługo. Fidżi dolar. Hello.
Sorry, how much?
Eh, one, one sixty. one hundred sixty.
one hundred sixty? Uh, to Japanese yen.
Mhm. Jest. dwadzieścia dwa tysiące osiemset dwadzieścia siedem.
Uh, one hundred sixty uh, dollars rate to Japanese yen.
Mhm. Okej, jest.
ten thousand one to twenty, one two thousand eight hundred twenty-seven.
Mhm. Okej, thank you. Śmieszne monetki. Thank you, bye bye.
Wiecie, to jest kraj uporządkowany, bardzo duża kultura w wielu kwestiach, ale przede wszystkim jak poruszamy się pociągami, wsiadamy do pociągów, to bardzo ważne jest, że jak się pociąg zatrzymuje, to najpierw wysiadają te osoby z środka. My ustawiamy się w kolejce po jednej, po drugiej stronie do odpowiedniego wagonu, bo na te pociągi, na które będziemy mieli wykupione miejsca, to na peronie się stoi dokładnie w tym miejscu, w którym stanie wasz wagon. Nie, że tam chodzicie i szukacie wagonu, tylko dokładnie podjedzie w to miejsce, w którym wy będziecie czekać. W pociągach jest taka etykieta, że no teoretycznie nie powinno się rozmawiać przez telefon, nie powinno się głośno rozmawiać, tylko podróżować w spokoju, w ciszy.
Japonia to nie kraj dla ciężkich walizek.
O, ciężko musiałem sobie wziąć. O, po co mi to było? Uh.
Okej. Trochę ten się to. Jo, nie.
I will take from <laughs> Thank you. Bye bye. To była najbardziej niezręczna piątka w moim życiu. Nasz hotel, A P A Hotel, prawdopodobnie. Ty no, bidy nie ma, co?
Podczas wyjazdów z Kiribati Club w większości hotele są trzy, cztero lub pięciogwiazdkowe.
Tu szukamy tutaj pokoju swojego. Mamy na paragoniku pokój, ale nie mamy piętra.
Ale czemu oni nie rozbili? No właśnie.
To powinno być zawsze. To powinna być japońska innowacja, a nie tam.
Tutaj?
czterdzieści. Jest. Wow. Sezamie, otwórz się. Dobra.
Działa, działa. Hej.
No.
Marynarki dwie są.
I elegancko. Uwaga. A, myślałem, że balkonik. O, ale świetny ten! A, szkoda, że okno się nie otwiera, ale zobaczcie tylko ten, ten. Jaki klimat. Usiadłem na kibel, kliknąłem guziczek. <laughs> Chciałem przetestować.
Bawiłeś się to to?
<laughs> A się wystraszyłem. To
Bo wiesz, że tam się jeszcze ustawia ten.
mówię, ale ja chyba ja...
Dwa razy naciśniesz, to jest jeszcze ten.
No właśnie tak mówię, wiesz, bo to takie uczu uczucie, uczucie mi nieznane, co nie? <laughs> No, pierwszy dzień w Japonii, Tokio. Zaczynamy tutaj pierwszy dzień od tego, że idziemy coś zjeść. Byliśmy właśnie w hotelu, ogarnęliśmy się, umyliśmy. <laughs> Kibel już zdążył mi umyć tyłek. Było to na pewno niesamowite doświadczenie. Od śniadania nic nie jadłem, więc tym bardziej chętnie pójdziemy zjeść. Prawdopodobnie idziemy teraz na ramen.
Kuchnia japońska jest bardzo zróżnicowana, a różnorodności dań nie sposób zliczyć. My postanowiliśmy w ten pierwszy dzień wybrać się na ramen, czyli danie z chińskimi korzeniami, które jest jednym z ulubionych dla Japończyków.
To ramen znaleziony, pierwsza miejscówka. Nigdy tego nie jadłem, zawsze się tego bałem, to pora pierwszy raz tego spróbować. Dyszka, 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 gdzie jest dyszka? Tu jest dyszka. To jest pierwszy, mamy jeszcze trzysta pięćdziesiąt. To my chcemy kolę. Kola to jest co? Tu. A reszta to wtedy mi tu wyskakuje, tak? I reszta tutaj. O, wspaniale. O, dobry wybór chyba zrobiłem, bo biorę to sa-, bo wziąłem to samo. Jak przewodnik wziął to samo co ja, to wiedz, że, wiedz, że dobrze wybrałeś.
Hi.
O, arigato. Pierwszy ramen. No i to wygląda, powiem szczerze, jak ze zdjęcia. Normalnie. Chociaż ja czekam na lokalną amerykańską kuchnię, żeby pójść do Maczka. <laughs>
Ramen składa się z bulionu, zazwyczaj mięsa lub kości, i jest z makaronem i różnymi składnikami takimi jak mięso, jajka, warzywa czy bambusowe pędy. Może być podawany sosem sojowym, na ostro lub na słodko.
Nie poddam się, spróbuję. Skurcz mnie już łapie w dłoni. To mi smakuje. Fajnie doprawione.
Ale ty masz rosół czy sos?
Tak, chyba też. Ale czuję, czuję, że jest mięsko, czuję, że ma to smak, co nie? Nie jest takie jałowe. Zjem takie jedno, już na dzisiaj starczy. To się to trochę jest z tymi pałeczkami, że jakby bierzesz trochę i tak sobie zasysasz i tak wkładasz.
Tylko tak, do podania tylko jest, do podania. To, to wygląda godne zaufania.
No, to mięcho fajne. Very good. Okej, no problem. <laughs> Poprosił o recenzję na internecie, jak zjem. <laughs> Ale jest taka restauracja, knaj-, knajpa do picia yy, alkoholu, Muscle, Muscle Girls. Chodzisz, tam takie napakowane dziewczyny chodzą, ci serwują, biją cię, kopią, z liścia ci dają, co nie? <laughs> Alternatywa dla kawalerskich. Zamiast do striptizu do, do Muscle Girls.
Gdzie tak jest?
<laughs> Tutaj, w Tokio jest taka.
Zajdzie ci się.
No ale spróbować trzeba. Oczywiście. Po to jesteśmy.
Nauczyć się muszę tymi pałeczkami. Ale już mnie tu w tym palcu skurcz łapie. <laughs> Że tak napinam.
No ale to ja i tu...
A taka porcja, że czuję, że jakby do jutra już jeść nie muszę.
A co z napiwkami?
W Japonii nie ma. W Ja-, w Japonii to jest oznaka... Yy, na odwrót, nie, że ujma. Ujma. Nie zostawia się na piwo.
To Japończyk w Polsce też nie zostawi, podejrzewam.
Nie, trochę mi ręka tak ścierpła.
Poproś go, żeby ci dał widelec, może znajdzie jakiś jeszcze jeden.
Nie. Kwestia honoru już teraz dla mnie. Muszę do, dojeść do końca.
Wina, gdyby się tam trafiła.
Pierwszy raz wziąłem te pałeczki tutaj, popatrzyłem na tą wielką porcję i trochę zwątpiłem w swojej możliwości, czy jestem w stanie to zjeść technicznie, bo to, że jestem w stanie to wepchnąć, to wiadomo, ale czy jestem w stanie to zjeść tylko i wyłącznie pałeczkami i dałem radę, więc jestem z siebie dumny, tak. No więc to by było tyle z tego ramenu. Zobaczymy, jakie ceny w seven eleven. Jakąś może taką bubble tea sobie wziąć, żeby spróbować. Normalnie aż się prosi, żeby jakąś gazetkę wziąć. A takie mają, co nie?
A widzisz, no właśnie.
Jedzonko. I to chyba się, i tu chyba się też od, odgrzewa, co nie?
No właśnie, no.
Chyba tak, chyba można odgrzewać. Ale tam chyba przy, przy kasie, przy kasie, wiesz, tam były jakieś te...
Tu jest
Ale zakupy się powinno robić właśnie po jedzeniu, bo człowiek tak czysto myśli. Ale ja sobie wezmę jakieś śmieszne chipsy. Jakiś śmieszny smak znajdźmy. Ale bym wziął coś takiego właśnie, jakiegoś takiego kolorowego, żeby tak wygląd... O Jezu, się wystraszyłem, a to zabierasz, to spada ci nowe.
zjeżdża.
Zjeżdża, no. A się wystraszyłem, że coś ten, no. A niech będzie jakiś.
Może browara jakiegoś nie.
Tyle tu jest, że nawet nie wiadomo na co patrzeć, na co zwracać uwagę. Nie ja wezmę coś takiego. Coś z białą. Chociaż tu jeszcze jest jakieś takie... Ja może... Ja może to spróbuję.
Is this hot? Is this hot?
It's... Okej.
O, czyli tu można przywieźć sobie bułkę.
Mhm. E, no, no, no. czterysta sześćdziesiąt, nie wiem, czy ja mam to drobny. Because I only have this. I just click. Ah. Ah, here, like this. Okay. Ah, okay. Aha, okay. So I, I take this, yes? Thank you. A ty już tylko kupiłeś sobie. Okej. Bye bye.
W kolejnym odcinku zabiorę Was na niesamowity wschód słońca. Pojedziemy nad piękne jezioro Ashi z widokiem na górę Fuji, zjemy zgniłe jajo oraz upoluję pierwsze portrety. Zostaw suba i widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!